Kiedy kończy nam się tolerancja na laktozę? Czy warto w związku z tym profilaktycznie stosować produkty bezlaktozowe? I czy one nas tuczą? Na te pytania odpowie dzisiaj dietetyczka doktor Anna Broniecka z wrocławskiego A W F u. A jeżeli podobają Wam się treści umieszczone na tym kanale, to bardzo proszę o subskrypcję, a także o ich polubienie. Kiedy przychodzi taki moment, że przestajemy tolerować, akceptować laktozę w produktach spożywczych?
Czasem nie przychodzi wcale. Może się okazać, że przez całe życie nie będziemy mieli właściwie żadnego problemu z tym, żeby laktozę tolerować, ale jeśli się przydarza, to tak naprawdę może się, może się przydarzyć w każdym wieku. Najczęściej występująca nietolerancja laktozy zdarza się przede wszystkim u malutkich dzieci, takich, które mają jeszcze nie do końca rozwinięty, dobrze rozwinięty, dobrze funkcjonujący przewód pokarmowy. Może się zdarzyć u osób dorosłych, które z różnych przyczyn przez bardzo długi czas nie spożywały mleka i produktów mlecznych, a w związku z tym produkcja enzymu, który jest odpowiedzialny za trawienie laktozy, po prostu się wyciszyła.
To powiedzmy, co to jest ta laktoza?
Laktoza jest cukrem mlecznym, który występuje w produktach pochodzenia zwierzęcego, w mleku i w jego produktach i właściwie zawartość tej laktozy w mleku, w mleku krowim czy w mleku kozim lub owczym, które też ostatnio są przecież bardzo popularne, jest bardzo do siebie, bardzo do siebie zbliżona. Natomiast trzeba pamiętać o tym, że produkty mleczne nie wszystkie laktozę zawierają. My oczywiście wiemy, że produktów mlecznych jest cała gama i cała masa, to dzięki nim mamy zapewnioną, jeśli je spożywamy, mamy zapewnioną odpowiednią podaż wapnia. Natomiast, tak jak powiedziałam, nie w każdym produkcie mlecznym ta laktoza się znajduje.
A w jakim go nie ma?
Na pewno nie ma laktozy w serach podpuszczkowych, w serach żółtych, w serach twardych. Nie ma laktozy, czy jest jej naprawdę znikoma ilość w maśle. W związku z tym to są te produkty, które w diecie bezlaktozowej właściwie mogą być jakby bezpiecznie, bezpiecznie spożywane.
A w kefirach i jogurtach jest?
W kefirach i jogurtach laktoza się znajduje. Co ciekawe, jest jej dokładnie tyle samo, ile w stu mililitrach mleka. W związku z tym około cztery, osiem do pięciu, do pięciu gramów. Ale w przypadku spożywania produktów właśnie tych fermentowanych, takich jak kefir, jak maślanka, jak jogurty, ta laktoza tak bardzo osobom, które tą nietolerancję laktozy odczuwają, Nie przeszkadza, dlatego że w tych produktach fermentowanych są bakterie probiotyczne i te bakterie probiotyczne już jakby pomagają konsumentom, którzy zgłaszają tą nietolerancję laktozy, poradzić sobie z jej trawieniem.
Czy to jest tak, że jeżeli nie tolerujemy laktozy, to ten produkt mleczny gromadzi się w naszym żołądku, nie trawimy go, on tak zalega i stąd się biorą różnego rodzaju problemy żołądkowe?
Trudno powiedzieć o tym, czy zalega, to znaczy trawienie laktozy odbywa się w jelicie cienkim. W jelicie cienkim jest produkowane wiele enzymów, między innymi właśnie laktaza, która nam tą laktozę rozkłada. Laktoza jest dwucukrem, który się składa z glukozy i z galaktozy. I e, funkcją laktazy, czyli tego enzymu, jest to, żeby go tak kolokwialnie mówiąc przeciąć na pół. Żeby z tego dwucukru zrobiła nam się glukoza i galaktoza. I teraz jeśli mamy nietolerancję laktozy, to najczęściej albo w ogóle nie produkujemy tego, tego enzymu, co się bardzo rzadko zdarza w populacji, albo ten enzym, jakby produkcja jego jest na tyle w jelitach wyciszona, że rzeczywiście spożywanie produktów, które laktozę naturalnie zawierają, robi się dla naszego przewodu pokarmowego problematyczne. I teraz, jeśli nie mamy zbyt dużej ilości produkowanej laktazy, to rzeczywiście wszelkie próby spożywania produktów, które mają laktozę, kończą się przede wszystkim wzdęciami, bólami brzucha, biegunkami, takim uczuciem przelewania w jelitach. To są takie najbardziej charakterystyczne objawy nietolerancji laktozy.
No dobrze, no i mamy akurat taką sytuację, że wypijemy szklankę mleka i w naszym żołądku po prostu toczy się wojna. I w związku z tym, żeby jej uniknąć, sięgamy po produkty bezlaktozowe. One są bardzo modne. Co one mają w sobie takiego, że przestają takie produkty właśnie mleczne przeszkadzać żołądkowi?
Nie mają laktozy. I to jest przede wszystkim taka cecha, która je wyróżnia pośród wszystkich produktów, produktów mlecznych. To nieposiadanie laktozy bierze się stąd, że na etapie produkcji producenci dodają tego enzymu, którego my nie mamy, czyli laktazy. I wtedy w gotowym produkcie, tym, który spożywamy jako produkt bezlaktozowy, jest oddzielnie, tak znowu kolokwialnie rzecz biorąc, glukoza i galaktoza. W związku z tym osoby, które zgłaszają nietolerancję laktozy, nie mają konieczności produkowania enzymu, to po pierwsze, bo właściwie nie ma takiej konieczności, a po drugie nie odczuwają tych, tych skutków ubocznych właśnie w postaci biegunek, wzdęć i, bólu brzucha.
Mhm. Ale w produktach bez laktozy jest po prostu mnóstwo cukru. To też taki rodzaj pułapki na nas.
To znaczy, to nie jest tak, że to jest mnóstwo, mnóstwo cukru. Produkty bezlaktozowe są w smaku faktycznie wyczuwalnie słodsze, ale to nie jest kwestia tego, że my tam dodajemy jakiś cukier. To jest po prostu kwestia takiego enzymatycznego rozłożenia tej właśnie laktozy na, dwu, na dwucukier. To powoduje, że smak produktów bezlaktozowych, głównie mleka oczywiście, jest, jest słodszy.
I nie ma żadnej pułapki dietetycznej w produktach bez laktozy?
Jeśli mówimy o tym, że są to produkty bezlaktozowe smakowe, różnego rodzaju mleka smakowe, różnego rodzaju jogurty, no to rzeczywiście na etykiecie zwykle powinna być informacja na temat tego, że coś poza produktem mlecznym czy mlekiem, z którego zrobiony jest ten jogurt, jest dodane. To są różnego rodzaju dodatki smakowe, nie wiem, czekoladowe, waniliowe, może owocowe, jeśli chodzi o, o jogurty. Natomiast jako takiego cukru w produktach mlecznych bezlaktozowych czy syropów nie ma.
No ale przecież jest napisane, że są tam jakieś cukry.
Są cukry naturalnie występujące w mleku. Cukrem naturalnie występującym w mleku jest laktoza. Jeśli nie mamy produktu naturalnie występującego w mleku, bo mamy produkt bezlaktozowy, to tam są dalej cukry, które już zostały rozłożone, czyli glukoza i galaktoza.
Ale czy to jest właściwe postępowanie, żeby profilaktycznie, żeby uniknąć problemów z trawieniem laktozy, stosować w codziennym życiu produkty bezlaktozowe? Czy my sobie mechanizmu trawienia tej laktozy niechcący nie wyłączymy?
Dokładnie tak jest. Jeśli nie ma potrzeby jakby chronienia swojego przewodu pokarmowego przed laktozą, przed trawieniem tej laktozy, bo nie odczuwamy właściwie żadnych dolegliwości z tym związanych, a spożywamy mleko bez laktozy, bo, bo tak jest modnie, bo akurat być może jest w sklepie jakaś promocja i zamiast zwykłego mleka wybieramy mleko bez laktozy. Nie ma absolutnie takiej potrzeby. Z laktozą jest dokładnie tak samo jak z różnymi innymi składnikami pokarmowymi, które my z diety wyłączamy, bo jest na to moda. Jeśli nie mamy dolegliwości takich zdrowotnych, to absolutnie nie ma potrzeby wyłączania z diety konkretnych składników pokarmowych.
A czy produkty bez laktozy mogą być też źle tolerowane przez organizm?
Produkty bez laktozy są stworzone dla osób, które faktycznie tej laktozy nie tolerują. One początkowo, kiedy powstawały, były stworzone przede wszystkim dla kobiet karmiących, po to, żeby zapobiegać kolkom u dzieci, po to, żeby rzeczywiście kobieta karmiąca mogła spać spokojnie, po prostu. I jakby gama tych produktów bezlaktozowych rozszerzyła się, no bo nagle okazało się, że rzeczywiście ludzie zaczynają trochę sami diagnozować tą nietolerancję, tą nietolerancję laktozy. Trzeba pamiętać o tym, że nietolerancja laktozy daje na początku dokładnie takie same objawy, jak na przykład początkowa nietolerancja glutenu. W związku z tym w przypadku takich dolegliwości bólowych, wzdęciowych, biegunek, jedyne, co możemy zrobić w momencie, kiedy nie wiemy, co się dzieje, to zastosować dietę eliminacyjną. Rzeczywiście wyłączyć na pewien czas produkty z laktozą i zobaczyć, czy lepiej się po nich czujemy, albo wyłączyć produkty z glutenem i zobaczyć, czy wtedy rzeczywiście jest, jest lepiej. Nie robić tego jednocześnie, tak żebyśmy faktycznie wiedzieli, który z produktów, czy który ze składników pokarmowych nam szkodzi.
A czy nietolerancja laktozy może mieć coś wspólnego z SIBO?
Może, oczywiście, że może. Badania podają, że właściwie w przypadku, w przypadku SIBO, czy w ogóle w przypadku różnego rodzaju dolegliwości związanych z przewodem pokarmowym, głównie na poziomie jelita cienkiego i jelita grubego, rzeczywiście może się okazać, że towarzyszy temu nietolerancja laktozy. Ale to są tak naprawdę, nie chcę powiedzieć, że pojedyncze przypadki, ale nie ma takiego założenia, ani takiej obserwacji, że każdy, kto ma nietolerancję laktozy, ma SIBO albo odwrotnie.
A powiemy, co to jest SIBO?
SIBO to jest bakteryjny przerost w jelicie grubym, czyli jakby przerost tej treści bakteryjnej. Tych, w, w jelicie grubym w ogóle występuje największa flora bakteryjna w, w naszym organizmie i to jest ta flora bakteryjna, która nazywana jest no, naszym drugim mózgiem. Ona odpowiada za, w dużej mierze za odporność, odpowiada za, w dużej mierze za taką odpowiedź komórkową, za rozpoznawanie różnego rodzaju zagrożeń. W związku z tym, jeśli odpowiednio dbamy o tą naszą florę jelitową, to, to jesteśmy dłużej zdrowi.
Że nie chcemy korzystać z produktów bezlaktozowych, ale mamy nietolerancję laktozy. Jak uzupełniać wapń?
Najlepszym źródłem wapnia no, są faktycznie produkty, produkty mleczne. Natomiast pamiętajmy o tym, że nie tylko produkty, które zawierają laktozę, czy które w czasie produkcji zostały pozbawione tej laktozy, są w naszej diecie źródłem wapnia. Źródłami wapnia w naszej diecie są też produkty, które pochodzą z mleka, a które naturalnie tej laktozy nie zawierają, to są sery żółte. Oczywiście w przypadku serów żółtych musimy pamiętać o tym, że z jednej strony mamy bardzo dużo wapnia, to łatwo przyswajalnego wapnia, z drugiej strony no, dużo kwasów nasyconych, nasyconych kwasów tłuszczowych. W związku z tym jakby zawsze musimy y, przemyśleć korzyści nad, nad y, takimi, y, takimi rzeczami, które gdzieś tam wpłyną na nas źle. Oczywiście umówmy się, no my się nie opychamy serem żółtym w nie wiadomo jakich ilościach. W związku z tym ten ser żółty faktycznie będzie bardzo, bardzo dobrym źródłem wapnia. Co więcej, w przypadku niestosowania produktów mlecznych możemy je zastąpić, co zresztą się dzieje w różnego rodzaju dietach, czy wegetariańskich, czy wegańskich, produktami roślinnymi, napojami roślinnymi. One oczywiście nie wszystkie mają tą zawartość wapnia tak wysoką jak w, w mleku, w mleku, nie chcę powiedzieć pochodzenia zwierzęcego, bo mleko jest tylko pochodzenia zwierzęcego, ale rzeczywiście w, w tej klasycznej formie mleka. Natomiast są na rynku też produkty, te napoje roślinne, które są wapniem wzbogacone. W związku z tym też możemy takie produkty wzbogacone wybierać. Jest oczywiście też szereg roślin, które są dobrym źródłem wapnia, natomiast tak jak w przypadku wszystkich produktów pochodzenia roślinnego, ta przyswajalność jest po prostu dużo mniejsza i relatywna zawartość w stu gramach, jeśli, jeśli o takim przeliczniku mówimy, jest też rzeczywiście mniejsza niż w mleku.
Czyli co, parmigiano reggiano, serek do tarcia, napój albo jak to woli mleko sojowe. To jest niezłe zastępstwo dla tego.
Tak, myślę, że tak. Poza tym, nawet jeśli, to znaczy tak, musimy też zadać sobie pytanie, albo właściwie odpowiedzieć na pytanie, dlaczego my chcemy zrezygnować z produktów mlecznych. Jeśli nie jest to nietolerancja laktozy, to innym, innym powodem, dla którego my rezygnujemy z, z produktów mlecznych, jest, no niestety, alergia na białko mleka. Najczęściej jest to alergia na białko mleka krowiego. To są też dwie różne rzeczy. Nietolerancja laktozy nie idzie w parze z alergią na białko mleka krowiego i tutaj trzeba to powiedzieć, trzeba to powiedzieć jasno. Tak samo jak alergia na białko mleka krowiego nie zawsze wiąże się z nietolerancją laktozy. W związku z tym, jeśli wyłączamy z diety produkty mleczne, bo mamy alergię na białko mleka krowiego, no to rzeczywiście musimy poszukać alternatywnych źródeł, również zwierzęcych, w tym mleko kozie, w tym mleko owcze, ale również właśnie tych napojów, tych napojów roślinnych. Wtedy, jeśli mamy alergię na białko mleka krowiego, no to niestety też musimy wyłączyć z diety te produkty mleczne, takie jak jogurty, kefiry czy maślanki.
A czy my się możemy jakoś przetestować w kierunku nietolerancji laktozy? Zrobić sobie jakieś badanie?
Czy generalnie nietolerancję laktozy najłatwiej jest wykonać właśnie poprzez tą dietę eliminacyjną? Oczywiście można, można zrobić badania krwi, natomiast to nie są badania, najczęściej nie są to badania refundowane. W związku z tym, tak jak mówię, najłatwiej przez około dwa trzy tygodnie wyłączyć z diety produkty, które zawierają laktozę i zobaczyć, czy faktycznie nasze samopoczucie jest lepsze.